Magdalena Rotuska-Korbel, znajdujemy się na dziedzińcu Zamku Książ, gdzie już w sobotę, a zwłaszcza w niedzielę rozegra się wielkie widowisko militarne. Będzie to rekonstrukcja Powstania Warszawskiego. E, autorem scenariusza jest pan Paweł Osowski, który jest ze mną. Witam pana serdecznie.
Witam Państwa, witam Panią.
Panie Pawle, skąd zainteresowania militariami? Jest pan przecież świetnym stomatologiem.
E, historia to moje hobby i w zasadzie gdyby nie to, że jestem lekarzem stomatologiem, pewnie uczyłbym historii w jednej z wałbrzyskich szkół. E, serdecznie zapraszam Państwa na dwudniowy piknik historyczny pod Zamkiem Książ. Będzie utrzymany w stylu lat czterdziestych, a oczywiście punktem kulminacyjnym będzie inscenizacja Powstania Warszawskiego, która będzie odegrana w niedzielę o godzinie piętnastej na Przedzamczu w ruinach Starego Amfiteatru. Oczywiście w ciągu tych dwóch dni mamy zaplanowane wiele atrakcji, także zapraszamy już od soboty od godziny dziesiątej na Zamek Książ.
Skąd decyzja, żeby to była rekonstrukcja akurat Powstania Warszawskiego? Jesteśmy w miejscu, które ma bardzo ogromne znaczenie historyczne, również związane bardzo mocno z drugą wojną światową. Dlaczego może nie, nie sięgnąć do wydarzeń, które tu miały miejsce?
Tak, oczywiście pytanie jest dosyć proste i nasuwa się samo, dlaczego Powstanie Warszawskie pod Zamkiem Książ i dlaczego akurat ta data. Są to ziemie, które w, na przestrzeni ostatnich wieków raczej mało były związane z historią Polski, a my chcielibyśmy przybliżyć mieszkającym tu, zwłaszcza młodym ludziom, wydarzenia związane z udziałem naszych sił zbrojnych. W związku z tym nasuwa się prosty wniosek, że które, które, które bitwy, które wydarzenia. Doszliśmy do wniosku, że Powstanie Warszawskie, a termin wybraliśmy nieprzypadkowo, bo jest to ostatni weekend przed wakacjami, tak aby młodzi ludzie, którzy jeszcze nie wyjechali, mogli także do nas zajrzeć.
Kto będzie brał udział w tej rekonstrukcji? Czy to są grupy, które się tym zajmują, czy to są tacy pasjonaci jak pan?
To znaczy, to są oczywiście grupy, które tym zajmują, to są grupy hobbystów, zupełnie tak samo jak ja. Planujemy przyjazd ponad setki uczestników, będą zarówno żołnierze, ale będzie także ludność cywilna, także sceny będą dość dramatyczne, w miarę zgodne z realiami historycznymi, na ile pozwala nam oczywiście teren i sprzęt, który ściągniemy. Przewidujemy ściągnięcie nie tylko uczestników, ale także i pojazdów historycznych. Będzie także broń historyczna, oczywiście będą żołnierze strzelać z tej broni, będzie także pirotechnika. Mam nadzieję, że widzom się to spodoba.
Tu za nami stoi już jeden pojazd. Cóż to jest za pojazd?
Widoczny tutaj pojazd to ciężarówka Klockner. Jest to jedyna jeżdżąca ciężarówka tego typu w Polsce.
Dosyć rzadka wersja, dlatego że wszyscy znamy raczej z historii Mercedesy i Ople, które wtedy jeździły, a jest to wersja rzadsza, rzadziej spotykana, dlatego dużo bardziej cenna. Jest oczywiście w nachodzie, dlatego jak najbardziej będzie brała udział zarówno w pokazach przed, jak i w samej rekonstrukcji.
To jest ogromne przedsięwzięcie logistyczne. Jak panu się udało to zorganizować?
Wszystko było możliwe dzięki życzliwości głównego organizatora, czyli oczywiście firmy Zamek Książ, któremu oczywiście serdecznie dziękujemy. Ja jestem tylko autorem scenariusza i reżyserem i koordynatorem całego widowiska.
Bardzo dziękuję panu za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękujemy za uwagę. Zapraszamy w weekend na dziedziniec przed Zamkiem Książ.